Siema wszystkim. Góry Sowie oczywiście. I taka ciekawostka z terenu. Domeczek, a koło domeczka stawik. Pamiętam, jak to zaczęli tutaj robić. Ale fajnie zrobione. Może będzie jakieś rybki trzymać. Czy kolorowe, czy do skonsumowania. Śnieg pada. Początek kwietnia. Zarypiaszczo. Fajnie, nie? Podoba wam się? Jak się podoba, to napiszcie. A ja lecę dalej. Do następnego. Siema.